Z jednej strony Donald Tusk potrzebuje hejterów, ludzi, którzy szerzą nienawiść na wszelkie możliwe sposoby i wynagradza ich w taki sposób, że zatrudnia ich bądź są zatrudniani przez różnego rodzaju podmioty, różnego rodzaju spółki Skarbu Państwa.
Siedzą na ciepłych stanowiskach w spółkach Skarbu Państwa, zarabiają setki tysięcy złotych, jak nie miliony w przeciągu roku i państwo polskie płaci im tylko i wyłącznie, żeby siali nienawiść.
Przykładem kolejnego hejtera jest Mariusz Kozak-Zagozda, twórca Soku z Buraka. Był opłacany ze środków Platformy Obywatelskiej i z tego tytułu czerpał nawet dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Wynika z zapisu wydatków tej partii, do których dotarł portal Interia kropka p l.
Język hejtu przenika do e, oficjalnych wypowiedzi polityków Platformy Obywatelskiej. Hejt przenika na ich konta w mediach społecznościowych i oni sami od hejtu się tak naprawdę nigdy nie odcięli, choć było ku temu bardzo wiele okazji, żeby uspokoić emocje, powiedzieć również swoim wyborcom, że to nie czas na obrażanie, na nienawiść.
Tu pojawia się pytanie, czy politycy mogą czerpać korzyść ze wspierania hejterskiej działalności w internecie.
Donald Tusk nadal nie potępił hejtera wspierającego jego rząd, ale odezwał się bliski współpracownik Tuska Roman Giertych, który odszukał na profilu Morgenstern sześćset szesnaście jego stary filmik i podał go dalej. Tak się walczy z mową nienawiści za Tuska.
Widzimy dziś hipokryzję Donalda Tuska jak na dłoni. To człowiek, który z jednej strony używa pięknych frazesów, mówiąc o konieczności pojednania ponad podziałami, ale z drugiej strony robi coś dokładnie odwrotnego. Robi wszystko, żeby polskie społeczeństwo było skłócone i to w taki najbardziej agresywny, często wulgarny sposób.
To jest kolejny etap degradacji standardów w polskiej polityce. Ekipa Donalda Tuska, Donald Tusk i jego poplecznicy doprowadzili do takiej sytuacji, w której za hejt ludzie, określeni ludzie z imieniem i nazwiskiem są wynagradzani. Są to ludzie, którzy tylko i wyłącznie żyją z tego, że sieją nienawiść w internecie. Takich przykładów w tej kadencji parlamentu jest kilkanaście.
Senat przeznaczył blisko sześćdziesiąt tysięcy złotych na promocję książek obrażających byłego i obecnego prezydenta w ramach konkursu Senat Polonia. Te środki otrzymała Fundacja Otwarty Dialog na londyńskie Czwartki Literackie. Fundacja w sumie zgłosiła projekty warte około dziewięciuset tysięcy złotych. W jej zarządzie i radzie zasiadają między innymi Ludmiła Kozłowska czy Bartosz Kramek.
dwudziestego dziewiątego września odbyło się spotkanie z Aleksandrą Sarną, autorką książek Debil i Alfons o byłym oraz obecnym prezydentach R P.
Te środki miały być przeznaczone na promocję Polski za granicą. Tymczasem wydano pieniądze podatników na promocję hejterskich treści. Warto przypomnieć, że znieważanie głowy państwa jest przestępstwem.
To są ludzie, którzy żyją z uprawiania hejtu i na hejcie zarabiają.
W poniedziałek minister sprawiedliwości Waldemar Żurek spotkał się z patologicznymi aktywistami słynącymi z hejterskich ataków. Wśród nich między innymi Mateusz Kijowski, Arkadiusz Szczurek, Katarzyna Augustynek czy Bartosz Kramek.